Cześć, witam Cię w drugim już wideo dotyczącym kreślenia choinki w AutoCADzie. I jak Twoje postępy z pierwszego nagrania? Jeśli nie przerobiłaś jeszcze, nie przerobiłeś, to koniecznie wróć do tego nagrania i wykreśl choinkę, bo dzisiaj będziemy kreślić gwiazdkę, a bez choinki gwiazdki nie założymy jej na wierzchołek. Więc zapraszam Cię dzisiaj do wykreślenia choinki. Zastosujemy sobie już poznane wcześniej narzędzia i poznamy szyk biegunowy. Pokażę Ci, jak krok po kroku wykreślić gwiazdę i będziesz mógł ją zmodyfikować troszeczkę, możesz wybrać, w jaki sposób ona ma na Twojej choince wyglądać. Zapraszam Cię do kolejnego wideo już za chwilkę. A teraz jeszcze przypomnę, że jeśli chcesz wygrać ściągę do AutoCADa, to postępy z kreślenia swojej choinki koniecznie udostępniaj w swoich mediach społecznościowych, oznaczając mój profil Pani od AutoCADa, po to, żebym mogła zobaczyć Twoją choinkę i już 22 grudnia będę wybierać osoby, które w moim odczuciu wykonały najciekawszą choinkę, więc Twoja wyobraźnia tutaj niech <laughs> działa wszechstronnie. Nasze choinki nie muszą wyglądać tak samo. W dzisiejszym wideo wykreślimy sobie gwiazdkę. Gwiazdkę na naszą choinkę, którą umieścimy na jej wierzchołku. I jak krok po kroku taką gwiazdkę wykonać. Zastosujemy tutaj takie narzędzia jak okrąg, linię i szyk biegunowy. A także pokażę Ci, jak obracać i za jednym razem od razu kopiować. Chociażby do tego, żeby wykonać na przykład taką nóżkę do tej gwiazdki, jeśli chciałbyś, aby ta gwiazdka w ten sposób wyglądała. Więc przechodzimy do wykreślenia okręgu i zastosujemy pierwszą metodę kreślenia, środek promień. Klikam w dowolne miejsce, rozkładam mój okrąg i wpisuję promień okręgu o wartości 8. Enter, zatwierdzam. Kreślę linię. Wybieram polecenie linia. Ze środka okręgu kreślę linię. Jeśli nie wyświetla Ci się środek okręgu, to proszę najedź myszką na okrąg delikatnie i powinien się pojawić ten punkt. W tym momencie klikam lewym przyciskiem myszy. F8 włącza tryb orto, bo chcę kreślić linię pod kątem prostym. Kieruję do góry i wpisuję na przykład 14. Może to u Ciebie być troszeczkę mniejsza lub troszeczkę większa wartość. Enter, zatwierdzam, Enter, kończę.
I teraz muszę rozłożyć równomiernie swoje linie. Będzie ich 10. Wykorzystam do tego szyk wzdłuż, szyk biegunowy. Szyk biegunowy. Wybrałam to narzędzie, wybierz obiekt. I moim obiektem jest ta linia. Klikam lewym przyciskiem myszy, Enter, zatwierdzam, określ punkt centralny szyku. I zawsze przy szyku biegunowym punktem centralnym jest środek okręgu lub łuku. Najeżdżam na środek okręgu, który też wyznacza początek mojej linii, klikam. W momencie kliknięcia pojawił się domyślny szyk, domyślne ustawienia, ilość tych elementów. W tym momencie też się pojawiła karta do tworzenia i do modyfikowania szyku. Ja w tym momencie zmienię tylko ilość tych elementów, tak? Klikam na wartość 6 i zmieniam na 10, wciskam Enter. W tym momencie ilość moich linii się znacznie zwiększyła i o ten efekt mi chodziło. Jeśli interesują Cię inne jeszcze ułożenia szyku, oczywiście można się pobawić tutaj pomiędzy kątem. W tym momencie jest to kąt wypełnienia 360 stopni, bo chcę tę linię rozprowadzić po całym pełnym kącie. Można to zrobić po połowie, czy po 3/4, jakby 3/4 okręgu rozprowadzić. Można dodać wiersze, czyli będzie jakby więcej tych promieni, jakby promienie słońca, będzie to tak wychodzić. Tak na ten moment zostawiam, Enter, zatwierdzam. Skończyłam wykonywanie kreślenia szyku biegunowego. Wybieram narzędzie polilinia i w tym przypadku jest to dla mnie ważniejsze narzędzie niż linia. Za chwilę Ci powiem dlaczego. I klikam na wierzchołek tej linii. Tryb orto wyłączam F8, tak? Po to, żeby swobodnie widzieć tą linię, jak ją prowadzę. I klikam kolejno naprzemiennie tam, gdzie albo na wierzchołku linii, albo tam, gdzie się przecina linia z okręgiem. I na zmianę klikam. W tym momencie mam koniec polilinii, więc mogę śmiało wpisać słowo Z od słowa zamknij. Tutaj widzisz w wierszu poleceń. Jeśli masz wersję angielską, to wciśnij C od słowa close. Z, Enter. Czyli zamykam swoją polilinię. Jak kliknę raz, to zaznaczam całą gwiazdkę wokół, a nie pojedyncze linie. I jakby to jest różnica między linią a polilinią. Polilia jest obiektem złożonym, gdzie jego odcinki są trwale połączone. Przy linii tego nie ma.
Nasza gwiazdka jest wykreślona i w zależności od tego, ile chcesz mieć ramieni tej gwiazdki, tyle zastosuj linii w szyku. Czyli możesz zwiększyć na przykład 12, 14 i będzie więcej tych ramion gwiazdy. Tak? Tutaj już jakby do Ciebie należy decyzja. W tym momencie co robię? Usuwam, zaznaczam okrąg, bo on już jest niepotrzebny. Potrzebny był do wykreślenia szyku. Usuwam. Jeśli chcesz pozostawić linię, no ta gwiazdka jest nawet dość ciekawa, tak? Można ją zostawić, można jeszcze coś tam dorysować. Twoja wyobraźnia na pewno nie ma granic. Można tu sobie kółeczka jeszcze dorysować, malutkie, odręczne, żeby to ciekawie wyglądało. Próbuj. Ja w tym momencie przejdę do ucinania tych odcinków, ale zanim to jeszcze zrobię, muszę mój szyk rozbić, czyli w pierwszej kolejności go zaznaczam, przechodzę na narzędzia główne, rozbij. I teraz mogę dopiero uciąć szyk, bo wcześniej nie mogłam. Wybrałam utnij i kolejno ucinam te wystające linie. Jak Ci się podoba taka wersja gwiazdki? Oczywiście wtedy usuwamy, można w całości usunąć szyk bez rozbijania. Ja pozostawiłam ją z tymi liniami i teraz chcę wykreślić jej tak zwaną nogę tej gwiazdki. Wybieram linię, klikam w tym miejscu, tryb orto włączam F8 i przykładowo na długość niech będzie 18 cm, Enter, dwa razy, mam linię. I teraz przejdę do obracania z kopiowaniem, po to, żeby troszkę pod kątem zrobić tę linię i połączyć, aby to w rezultacie było taką nóżką tej gwiazdy. Obróć, wybierz obiekty, klikam na wykreśloną linię, Enter, zatwierdzam. Określ punkt bazowy. Klikam w tym miejscu, orto sobie wyłączam i zobacz, już mogę tu już obracać. Można o dowolny kąt, ale ja już określę kąt o wartości 10 jednostek. Enter, raz. Tylko zobacz, nie wykonałam, zapomniałam, ja tylko obróciłam, a mówiłam, że będę obracać z kopiowaniem. Zapomniałam dodać pewnej tutaj opcji, więc ja teraz sobie cofnę tą operację i jeszcze raz obróć, obiekt, Enter, punkt bazowy i orto sobie wyłączam i teraz w wierszu poleceń muszę kliknąć kopiuj, kopiuj, po to, żeby zostawić też ten środek. I dopiero wpisuję kąt obrotu 10, tak? I jeszcze raz obróć, obiekt, Enter, wierzchołek, Kopiuj i teraz, żeby to było po drugiej stronie, muszę wpisać minus 10. Enter. I mam nóżkę. I ta nóżka jakby wyznaczyła mi punkty, gdzie mogę poprowadzić swobodnie polilinię. Klikam lewym, klikam lewym, klikam lewym. Można tą środkową linię pozostawić, można ją usunąć. I w ten oto sposób wykonałam gwiazdkę. Mamy aż trzy wersje gwiazdki. Bez nóżki i bez środkowych linii, z liniami w środku, z nóżką. Dowolnie ją wykonaj, możesz ją nieco zmodyfikować i wtedy ją zaznaczamy, przykładowo tą, zaznaczam, przesuń, określ punkt bazowy, na przykład względem tego punktu przenoszę i przenoszę na wierzchołek swojej choinki. Choinka z gwiazdką jest gotowa, także zapraszam Cię do udostępnienia swojej choinki już z gwiazdką. Możesz każdy etap swojej choinki możesz udostępnić w swoich mediach społecznościowych, do czego Cię gorąco zachęcam, po to, abyś miał możliwość wygrania ściągi do AutoCADa. Do zobaczenia w najbliższym nagraniu.